A Państwa i moim gościem o poranku jest Śląska Kurator Oświaty Aleksandra Dyla. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
To godzina i osiemnaście i pół minuty i wtedy praktycznie wszystko będzie już jasne. Pamięta pani swoją maturę z polskiego?
Tak, ja nawet składam, składałam życzenia, czy składam życzenia maturzystom, przypominając sobie o swojej własnej trzydzieści sześć lat temu.
Pani, pani kurator.
Naprawdę sporo lat temu. I tak, pamiętam, pamiętam ba- najbardziej to właściwie matematykę, bo jeśli chodzi o przedmioty ogólnokształcące, te humanistyczne, to jakoś tak mniej było lęku i strachu. Natomiast jeśli chodzi o te ścisłe, no ja nie szczególnie w tym najczęściej gustowałam, ale udało się.
Udało się. Przypomnę pani naszą rozmowę z dwudziestego szóstego stycznia zeszłego roku, kiedy to o egzaminach rozmawialiśmy. Ja pytałem tak, znalazłem taką opinię, że egzamin i matura, i egzamin ósmoklasisty to jest egzamin, w którym uczniowie przygotowują się trochę do zdania tego egzaminu. A pani powiedziała wtedy, tak, to prawda, jest dużo obszarów do zagospodarowania. Myślę, że nie wszystko naraz powolutku. Minął rok i cztery miesiące. Jak to jest z tym zagospodarowaniem? Czy to jest dalej przygotowanie do egzaminu, czy przygotowanie ogólnokształcące, przygotowanie do tego, by mieć wiedzę?
Nie no, dziś w tym roku szkolnym jeszcze, jeśli mówimy o egzaminie maturalnym i egzaminie ósmoklasisty, to oczywiście on jeszcze jest na zasadach, jakie były do tej pory. No ale trudno myśleć o innych, skoro jeszcze realizujemy tą poprzednią, czy starą, czy aktualną podstawę programową, więc trudno teraz myśleć o innych egzaminach. Natomiast, panie redaktorze i szanowni państwo, rzeczywiście przygotowujemy, mówię my, dlatego że to jest takie no, właściwie masowe zadanie, którym zajmują się i nauczyciele, a przede wszystkim nauczyciele, przygotowujemy nową podstawę programową. Najpierw do szkoły podstawowej, później do szkół średnich. I oczywiście konsekwencją tej nowej podstawy programowej będą egzaminy zewnętrzne. Więc tak, jesteśmy jakby w procesie.
W procesie, kiedy ten proces się zakończy?
Nowa podstawa programowa do szkoły podstawowej od kolejnego roku szkolnego, czyli nie dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć, tylko jeszcze kolejnego. Natomiast w roku szkolnym dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć pewne elementy nowe już będą. Panie redaktorze, no, nowa podstawa programowa i to, czego będziemy na nowo uczyć zgodnie z tymi najnowszymi trendami, na to potrzeba czasu. To nie może być zrobione na kolanie, to nie może być przygotowane w pięć minut, to rzeczywiście potrzeba na to czasu.
Zgadza się pani z opinią nauczycieli? To dotyczy języka polskiego, bo dziś ten egzamin, że uczniowie nie czytają nawet tej okrojonej listy lektur, bo ta lista jest bardzo okrojona. Z potopu zostały dwa rozdziały bodaj.
No, pewnie uczniowie korzystają z różnych źródeł. Są pewnie tacy, którzy czytają książki tradycyjne. Wszystko jedno, czy ono jest w e-booku, czy ono jest w kartkach. A pewnie są tacy, którzy korzystają z opracowań. No, takie czasy.
A jak się przeczyta opracowanie, to i tak yy, od razu to widać, słychać i czuć.
Pewnie tak, natomiast najważniejsze, żeby jednak młodzież zachęcać do tego czytania. Wszystko jedno w jakim formie, w jakiej trybie. Czy to ma być e-book, czy to jest książka taka tradycyjna, czy chociażby taka audiobook. Ja jednak chciałabym, żeby wybrzmiało z tej rozmowy, żeby zachęcać młodzież do, do czytania.
Droga młodzieży, drodzy maturzyści, ale to już za późno. Kto się, kto jeszcze nie przeczytał, już nie przeczyta.
Ale następne, kolejne lata.
To teraz o maturzystach z Ukrainy chciałem zapytać. Dużo jest ich?
Nie, właściwie niewiele. Koło sześćdziesiątki, pięćdziesiąt sześć, o ile dobrze pamiętam. Więc naprawdę niewiele jest tych maturzystów z Ukrainy. I oni zdają takie egzaminy jak polscy uczniowie, z jedną taką podpowiedzią, że te polecenia, to co jest najważniejsze, za chwilę zresztą do tego wrócę, są w języku ukraińskim. I jeśli mamy przed, przed radioodbiornikami maturzystów, to bardzo proszę i zachęcam do tego, żeby, jeśli mówimy o maturze, to czytajcie bardzo porządnie polecenia.
A słyszała pani a propos, a propos yy, gości z Ukrainy o takiej sytuacji, że chodzą do polskich ogólniaków, yy, ale maturę zdają w Ukrainie, bo tam łatwiej, a potem przychodzą no, yy, uczyć się w polskich uczelniach. Trochę to yy, kuriozalna sytuacja. Wiem, że taka sytuacja ma miejsce. Jak się pani to podoba?
No, każdy ma swój wybór, więc jeśli taka możliwość jest, no to korzystałem z takich wyborów, jaki, z takich możliwości, jakie, jakie są.
Jak to ocenić etycznie wobec kolegów?
Trudno mi to oceniać etycznie. <laughs> No jeśli twierdzą, że nasza matura jest trudna, to chyba dobrze, bo znaczy, że nasz poziom kształcenia jest wysoki.
Ale potem na studiach i tak sito się zagęści, poprzeczka się podniesie. Kto się jeszcze nie nauczył, już się nie nauczy. To cytaty z mojego mm, profesora z botaniki.
Nie nauczy.
Yy, zostawmy maturę i życzenia na sam koniec. To teraz chciałem porozmawiać o takim programie Edukacja z wojskiem.
Mhm.
Pani kurator, yy, po co to wszystko i jak duże jest zainteresowanie w województwie śląskim?
No właśnie, ponieważ zainteresowanie jest bardzo duże, to Ministerstwo Edukacji Narodowej we współpracy z Ministerstwem Obrony Narodowej postanowiło mm, jakby przedłużyć, tak.
Przedłużyć do jutra.
I jest już to trzecia edycja tej edukacji z wojskiem. No chodzi o to, żeby młodzież uczulić, a właściwie wykształcić, pokazać, w jaki sposób, no na przykład reagować w sytuacjach zagrożenia, trochę wzmocnić te postawy um, obywatelskie. I bardzo ważne jest to, że te zajęcia będą prowadzone przez żołnierzy Wojska Polskiego, ale także weteranów. Więc to bardzo potrzebna, pożyteczna i ważna idea. Mało tego, te wnioski mają być i mogą być składane przez jednostki samorządów terytorialnych albo przez właścicieli szkół, ponieważ projekt jest skierowany i do szkół publicznych, i niepublicznych.
Dobrze, zostawiamy ten temat, porozmawiajmy o dorosłości, bo w Polsce jest obowiązek szkolny do osiemnastego roku życia. Dobrze mówię?
Tak.
Absolwenci szkół branżowych pierwszego stopnia nauki.
Nauki. To jest też bardzo ważne. Chciałabym podkreślić, szkolny jest do szkoły podstawowej, a obowiązek nauki do osiemnastego roku życia.
A absolwenci szkół branżowych pierwszego stopnia mają siedemnaście lat, kończą szkołę, fach w ręku i co?
No i tak.
Teoretycznie powinni, powinni uczyć się dalej, ale
Tak, ale są różne formy. Niekoniecznie musi to być w szkole. Niekoniecznie ta, ta forma kształcenia musi być taka, um, taka formalna jak szkolna. To może być na przykład w, um, w, w kształceniu zawodowym, czyli kształcenie zawodowe jak O H P, jak kwalifikacyjne kursy zawodowe. Z tego naprawdę te możliwości kształcenia i tego spełniania obowiązku nauki do osiemnastego roku życia jest więcej niż szkoła.
czy nie widzi pani problemów w całej tej sytuacji?
Myślę, że to również jest kwestia do przeanalizowania i być może do zmiany um, przepisów, natomiast przepis ten jest zagwarantowany, gwarancja jest w konstytucji, a konstytucję trudno zmienić.
No tak, trzeba mieć dużą większość. Ja tylko powiem, że w tym roku to jest ponad trzydzieści tysięcy osób, w przyszłym roku ponad czterdzieści tysięcy. Zobaczymy, jak to się uda rozwiązać. To jeszcze przed życzeniami dla maturzystów jeszcze jeden temat. Temat związany z alkoholem. Pewnie pani słyszała o tym, co działo się w związku z odejściem naczelnika Wydziału Edukacji i Sportu w Urzędzie Miasta. W mediach społecznościowych pojawił się wpis o pożegnaniu urzędnika, dołączono do niego dwa zdjęcia. Poniekąd dotyczy to Katowickiego Pałacu Młodzieży. Dołączono ramkę z napisem: w razie kryzysu prosimy o kontakt z najważniejszym pałacem w Polsce. Dołączono też dwie wizytówki i napis: jeśli nie odbierzemy, i strzałka, która pokazuje na butelkę. Jak się pani to podoba?
No tak, no tak, no, no nie podoba mi się, no trudno, żeby mi się to podobało. Takie chyba niefortunna potrzeba zakończenia w jakiś taki miły, przyjemny, ale też może zabawny sposób zakończenia współpracy Pałacu Młodzieży z, właśnie z naczelnikiem Wydziału Edukacji. No, no nie, nie powinno się to zdarzyć. Nie jest to rzecz, która by mnie cieszyła. Myślę, że to była taka próba no, zabawnego zakończenia współpracy.
Rzeczniczka magistratu mówi, że dyrektor został pouczony i poproszono o zachowanie większej ostrożności. A pani będzie z nim rozmawiać?
Tak, tak. Ja jeszcze nie miałam okazji porozmawiać, bo to się zadziało w piątek. W piątek mieliśmy taką dużą galę laureatów konkursów przedmiotowych. To jest bardzo ważny moment dla absolwentów szkół podstawowych, właściwie dla ósmoklasistów. Więc no nie, nie miałam jeszcze okazji porozmawiać z panem dyrektorem na ten temat, ale no, na pewno wyrażę swoje niezadowolenie w tej kwestii.
Czyli pogrozi mu pani palcem.
No, po prostu porozmawiam z człowiekiem.
Pani kurator, dziesiąta minuta naszej rozmowy to czas na życzenia dla tych wszystkich zestresowanych, chociaż nie wiem, kto się bardziej stresuje, czy maturzyści, czy rodzice, czy może nauczyciele, którzy, dla których jest to papierek lakmusowy, czy nauczyli, czy nie.
Ja właśnie myślę, że ja, właśnie to jest zastanawiające, bo tu dzisiaj w tym roku zdaję, zda, genera-, zda, zdaje egzamin generacja Z, uczona przez generację boomerów. I nie wiem, kto bardziej rzeczywiście jest zestresowany, ale tak jak mówię, życzę oczywiście przysłowiowego złamania, połamania piór, ale przede wszystkim uważajcie maturzyści na to, co czytacie i czy rozumiecie polecenia, bo w tym jest klucz. Trzeba sprawdzić, czy każdy element z polecenia jest zrealizowany w waszej odpowiedzi.
Aleksandra Dyla, śląska kurator oświaty, w tym ważnym dla maturzystów dniu była gościem Radia Katowice. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.